Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na magazyn miejski.
Z udziałem władz wojewódzkich, powiatowych i miejskich otwarto dzienny dom pomocy dla osób starszych, który prowadzą siostry służebniczki w Dębicy. Jest to nowa odsłona domu Symeona i Anny, który działa od 2005 roku. Uroczystości zaczęły się od podziękowań dla wszystkich tych, którzy przyczynili się do jego powstania. Siostry dziękowały władzom wojewódzkim, koordynatorowi projektu Dom Lekarstwo na codzienną samotność, a także darczyńcom, którzy wspomogli budowę.
Mamy ogromną wdzięczność dla wszystkich darczyńców i tych, którzy złożyli większe ofiary, ale również tych, którzy zawsze wzruszają, którzy składają taki przysłowiowy wdowi grosz. Bo to było dla nas tak nieraz wzruszające, kiedy do furty nawet klasztornej przychodziły starsze osoby, składając ofiarę, częstując seniorów nawet słodyczami. To dla nas było ostatnio takie bardzo, bardzo wzruszające. I bardzo dziękujemy oczywiście wszystkim darczyńcom. Mamy ich głęboko, chowamy wdzięczność w sercu, ale przede wszystkim otaczamy darczyńców naszą modlitwą.
Seniorzy wszystkim darczyńcom i osobom, dzięki którym powstał ten dom, podziękowali śpiewająco.
Radości nie brakuje i miłość też króluje. To sposób, widzicie, by cieszyć się życiem.
Gratulacje oraz podziękowania dla sióstr służebniczek za ich trudną pracę na rzecz starszych osób przekazali m.in. wicestarosta powiatu dębickiego Adam Pieniążek, burmistrz Dębicy Mariusz Szewczyk, a także Stefan Bieszczad, przewodniczący Komisji Gospodarki Sejmiku Wojewódzkiego, który podkreślał duże zasługi sióstr służebniczek dla naszego regionu.
W tradycji umocowane w naszej rzeczywistości dębickiej i tu myślę, że takim znakiem rozpoznawczym dla Dębicy, powiem znakiem firmowym, to właśnie siostry służebniczki ze swoim dziełem od dziesięcioleci. To dzieło, którego dzisiaj jesteśmy świadkami i stoimy przed jego oficjalnym uruchomieniem, jest dziełem na miarę czasów. Czasów, które dzisiaj mamy, gdzie w coraz większym stopniu musimy starać się otaczać troską ludzi najsłabszych i to właśnie w sposób profesjonalny, Robią nasze siostry służebniczki, czego jesteśmy świadkami, z czego również bardzo się cieszę.
Uroczystego przecięcia wstęgi dokonali matka generalna Zgromadzenia Sióstr Służebniczek Maksymilla Pliszka, dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy Tomasz Czop oraz zastępca dyrektora Mateusz Kutrzeba. Później przyszedł czas na poświęcenie i zwiedzanie pomieszczeń. Budynek posiada duży korytarz, przestronne sale do zajęć, rehabilitacji i wypoczynku, jadalnię, kuchnię, w której wydawane są posiłki. W domu Symeona i Anny znajduje się 20 podopiecznych, którzy dzięki projektowi mają dużo zajęć artystycznych, spotkań z psychologiem, muzykoterapię i zajęcia ruchowo-sprawnościowe.
Najpierw w tym małym budynku tam było dość, powiedzmy, ciasno, ale kameralnie, tak serdecznie. A tutaj będziemy mieć bardzo wygodnie, no luźno, czysto, estetycznie, wszystko podane. No i te siostry dla nas takie serdeczne. Mamy nawet takie ciekawe zajęcia, spotkanie z psychologiem, mamy z dietetykiem mieć, będziemy gimnastykę specjalną taką dla seniorów. No tutaj spacerujemy po ogrodzie, to też jest taki, no, dobre tu warunki, bo w bloku jak się mieszka na drugim piętrze, człowiekowi nie chce się albo nie może nawet częściej wychodzić na zewnątrz do parku czy gdzieś, a tu powietrze jest też potrzebne i podobno ruchu nie zastąpi żadne lekarstwo. No teraz no po prostu nawet pomimo moich lat jeszcze mi się chce trochę żyć. A był taki czas, że uważałam, że nic tylko się oddać już położyć się i umierać. A tutaj, no tak pomimo, że 90 rok zaczęłam już 3 miesiące temu, no jakoś tak nawet odżywam i potrafię chodzić i mówić jeszcze i rozmawiać z ludźmi.
Bardzo mi się tutaj podoba ze względu na przestrzeń, na zachowanie wszystkich sanitarnych warunków, jakie obecnie są no, polecane po prostu. No i jeszcze przede wszystkim otoczenie. Wszystkie panie są bardzo miłe i panowie również, także ja się po prostu dobrze w tym środowisku czuję. Pewnie, że są lepsze dni i gorsze, bo wiadomo, że nasze schorzenia różne nam psikusy sprawiają. No ale jestem zadowolona z obsługi bardzo.
Atmosfera jest bardzo dobra, wszystko obsługa, siostrzyczki bardzo dobrze dbaje o nas i jest wszystko, jak można powiedzieć, na wysokim poziomie.
Wszyscy seniorzy zgodnie podkreślali, że nie wyobrażają sobie już życia bez takiego miejsca. To nie tylko mury, zajęcia terapeutyczne, opieka i troska, które są niezwykle im potrzebne, ale przede wszystkim wielkie serce, które codziennie otrzymują od sióstr służebniczek.
Miasto Dębica nabyło od Polskich Kolei Państwowych prawo użytkowania wieczystego działek położonych przy ulicy Słonecznej. To na tym obszarze powstanie parking w ramach Podkarpackiej Kolei Aglomeracyjnej.
Byłem w Krakowie, w kancelarii notarialnej, podpisałem akt notarialny, gdzie za darmo dostaliśmy prawie hektar 400 metrów tego obszaru, który się znajduje po tej stronie od ulicy Słonecznej.
Ma tu powstać nie tylko parking, ale także świetlica.
Powstaną miejsca parkingowe, stojaki na rowery. Myślę, że w przyszłości dostaliśmy tam taki budynek też jest, gdzie myślimy taką świetlicę dla podróżnych, taką, żeby można było usiąść, stanowiska dla autobusów dalekobieżnych.
Parking ma służyć podróżnym, mieszkańcom Dębicy i tym, którzy będą przyjeżdżać do Sądu Rejonowego w Dębicy. Nauka przez internet jest znana ze swej elastyczności i wygody. W szkołach z kolei uczniowie mają bezpośredni kontakt z nauczycielami. Mimo tego komfortu znaczna część osób, z którymi rozmawialiśmy, uważają, że zdalne nauczanie dodaje obowiązków zarówno nauczycielom, jak i wychowankom. Nie jest tak skuteczne jak lekcje w klasie. Brakuje też bezpośredniego kontaktu ze szkołą.
Jakie ma Pani zdanie na temat lekcji online czy w szkole? Jak jest lepiej?
Ja jestem nauczycielem, tak się składa, i jestem jak najbardziej za lekcjami stacjonarnymi, bo online to różnie to bywa. Dzieci różnie biorą udział, a wydaje mi się, że więcej wynoszą, jeżeli jest taki kontakt z nauczycielem. Oczywiście w tej sytuacji no to z zachowaniem jak najdalej posuniętych reguł ostrożności, ale jednak stacjonarnie, normalnie.
Jak mamy teraz rok szkolny, to trzeba wstawać rano, no to nie chce się trochę. A lekcje online, no to nawet można nie przyjść na kilka lekcji i nic się nie stanie. A tak <laughs> to do pracy można sobie pójść na przykład po południu.
Wydaje mi się, że lekcje w szkołach, ponieważ dużo więcej się nauczymy, bo jednak takie zdalne nauczanie nie jest dobre. Tym bardziej, jeżeli są nauczyciele, którzy są starsi, to wiadomo, nie ogarniają tych komputerów. I jednak lepiej się uczyć w szkole.
No, w szkole jest kontakt jednak z inną osobą i jest to lepsze <laughs> niż takie nauczanie zdalne, ale powiedziałbym, że nauczanie zdalne ma też swoją zaletę taką, że nie trzeba jednak się męczyć, wstajesz rano, siadasz przed komputerem.
Są zalety, bo na przykład niektóre dzieci, które były wycofane w szkole, one online się otwierają. Bardzo fajnie pracują, są aktywne, nie wstydzą się, nie wiem, czy to może chodzi o to, że były kiedyś wyśmiewane, czy boją się, po prostu są takie nieśmiałe. Także są zalety.
W związku z obecną sytuacją w kraju również dębickie placówki dostosowały się do obowiązujących obostrzeń związanych z pandemią. Dyrektorzy wszystkich placówek oświatowych w trosce o bezpieczeństwo uczniów i nauczycieli na bieżąco monitorują sytuację i reagują w zależności od liczby zachorowań na COVID-19 na terenie szkoły, którą zarządzają.
Jeśli chodzi o te dokumenty dotyczące oświaty, to przede wszystkim dla nas, dla szkół, dla dyrektorów wiążące są rozporządzenia ministra edukacji, rozporządzenie w sprawie bezpieczeństwa i higieny pracy w publicznych placówkach oświatowych, rozporządzenie w sprawie czasowego ograniczenia funkcjonowania jednostek systemu oświaty. To jest nowe rozporządzenie, które właśnie zostało ogłoszone w momencie, kiedy na terenie kraju w marcu został ogłoszony stan epidemii. Jak również rozporządzenie w sprawie szczególnych rozwiązań w okresie czasowego ograniczenia funkcjonowania jednostek systemu. I właśnie te rozporządzenia, te przepisy prawne jak gdyby dają narzędzia dyrektorom szkół, dyrektorom przedszkoli, czy też żłobka, bo również żłobek jest naszą jednostką miejską, na podejmowanie konkretnych działań.
Jak podkreśla Ireneusz Kozak, dyrektor Miejskiego Zarządu Oświaty, dzięki zastosowanym środkom ostrożności w jednej ze szkół szybko zdiagnozowano u jednego ucznia zakażenie koronawirusem i zastosowano obowiązujące procedury sanitarne, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się infekcji u innych pracowników i uczniów tej placówki.
W placówce stwierdzono pozytywny wynik na wirusa u jednego z uczniów, co spowodowało, że na kwarantannę zostało skierowanych 16 nauczycieli, którzy mieli kontakt z tym uczniem. A dalszym etapem, dalszym krokiem, jeśli chodzi o podjęte działania, było wprowadzenie zdalnego nauczania we wszystkich klasach od 5 do 8. Czyli jedna ze szkół w tym czasie pracuje, w tym tygodniu pracuje hybrydowo, to znaczy są łączone zajęcia zdalne i zajęcia stacjonarne w klasach 1-3, a w klasach 4-8 zajęcia zdalne. Na to pozwalają przepisy.
Władze zapewniają także, że wszystkie placówki oświatowe na terenie Dębicy są stale monitorowane pod względem epidemiologicznym, po to, aby w przypadku ewentualnych kolejnych zarażonych takie osoby natychmiast poddać kwarantannie lub hospitalizacji, a w szkole wprowadzić odpowiednie procedury.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia.